Siemanko, siemanko moi kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny film z serii unboxing odżywek z tego sklepu, ze sklepu S F D. A to znaczy, że powoli zbieram już odżywki na powrót na siłownię, ponieważ przez prawie rok czasu nie ćwiczyłem, z małymi wyjątkami w domu oczywiście coś tam próbowałem, ale czas wrócić na siłownię, ponieważ w domu nie ma takiej motywacji. I pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i lajkować filmy. A oto i paczka, klimat świąteczny jak widzicie. Chociaż tą paczkę zamówiłem jeszcze w listopadzie, na adres Polski, dopiero ją niedawno odebrałem, ale co my tu mamy? Nie jest to taka paczka jak kiedyś, jak widzicie. Te początki, które zamawiałem po e, kilkanaście kilo tych odżywek. Z tym, że teraz próbuję ograniczyć odżywki i skupić się tylko na najpotrzebniejszych i na witaminkach. A co my tu mamy? Keto Oil. Nie wiem, czy to się sprawdza. Jeszcze muszę to przetestować. Dużo pozytywnych opinii, więc zamówiłem dwie buteleczki. Jeszcze w moich zapasach trochę jest, dlatego, dlatego nie przesadzam z zamówieniami nowymi. Z M A plus B sześć. To biorę na noc przed spaniem. I teraz tak, berberyny. Zamówiłem kilka opakowań, a dokładnie pięć opakowań. Wcześniej miałem berberynę, która była w tabletkach i była żółta ta tabletka. Później wszystko miałem brudne, e, brudziło usta, palce, także teraz możecie zobaczyć, jest to w kapsułce i jest dużo wygodniej. Kolejna odżywka to omega trzy. Nie wiem, czy będzie widać. No dobra, tak, bo się światło odbijało. Kolejną odżywką jest Ashwagandha Forte osiemset. Też kilka opakowań, z tego co widzę. Dokładnie to trzy opakowania. I jeszcze jedno opakowanie mam berberyny, czyli razem berberyny jest sześć opakowań. Melatonina, jedno opakowanie. Jest tutaj dwieście siedemdziesiąt tabletek i jeden gram, jeden miligram w tabletce. Także na dwieście siedemdziesiąt dni mi to starcza. Ja biorę jedną tabletkę dziennie, czyli jeden miligram przed snem. Kolejne to są y, ta frużelina. Bez dodatku cukru i z erytrytolem. Jest to smak mango i e, jabłko. Czyli wcześniej zamawiałem inne smaki, a ten jest taki bardziej... E, ten chyba był nowy smak. My to dodajemy do naleśników, gofrów i przede wszystkim do y, owsianek. I kolejną odżywką, tutaj muszę zrobić miejsce, Jest witaminal. Właśnie to jest to, o czym mówiłem, że chcę po prostu ograniczać odżywki i zamiast tych wszystkich witamin, czyli witamina C, witamina D trzy, K dwa, jakieś omegi i tak dalej, chcę po prostu takim, takim kompleksem witamin zamienić. Oczywiście to, czego nie będzie tutaj, no to będę musiał domawiać, ale z tego, co widziałem, to taki kompleks jest yy, ok. No i tego zamówiłem razem sześć opakowań. Jedno opakowanie ma sześćdziesiąt tabletek, więc trzydzieści dni. Kolejną rzeczą jest mm, Tribulus z firmy Swanson. Nie wiem, jak to się wymawia. No i to też jako ciekawostka, olejek C B D, dwanaście mililitrów, tysiąc miligramów C B D firmy Cannabi Gold. E, tą odżywkę, ten olejek zamówiłem e, z punktów. Ogólnie jest drogą opcją, ale że była możliwość zakupu przez punkty, to wybrałem taką odżywkę, taki olejek na spróbowanie. Tak wygląda opakowanie z taką pompką u góry i zabezpieczeniem. I z tego, co już czytałem, dziennie dwie pompki, jedną rano i jedną wieczorem, więc to będziemy testować. A więc to tyle. Tak to wygląda. Bardzo mało odżywek jak na, na to, co zawsze kupowałem, ale wydaje mi się, że tym razem ograniczy-, ograniczyłem się do tych najpotrzebniejszych, czyli te wszystkie witaminki, które zawsze kupowałem, to tym razem kupiłem w takim zestawie. Olejek, bo mi się sprawdzał, na sen, berberynę od jakiegoś czasu stosuję, melatoninę na sen, ashwagandę. Taki mój mały zestaw na powrót do formy. No i jeszcze małe przypomnienie, co zamówiłem, czyli olejek C B D, berberyny, sześć opakowań, Z M A, M C T Oil, Keto Oil, melatonina, frużelina, Tribulus Swansona, nowość, w sensie u mnie, w mojej apteczce, że tak sobie zażartuję, kompleks witamin, ashwagandha i omega trzy.